Witajcie kochani, dzisiaj kolejny odcinek z serii Saga Bohaterów. Na tapetę trafia nasz dobry, mam nadzieję, znajomy Finley, mroźny komandor, też lodowy bohater, pięciogwiazdkowy. Tutaj mam kartę, znalazłem na maksa rozwiniętego Finleya. Widzicie, jakie ma statystyki: osiemset pięć ataku, osiemset siedemnaście obrona, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery punkty życia. dwadzieścia talentów włożonych. I to jest tak, klasa strażników lasu, co daje mu po talentach yy, możliwość na ominięcie wszelkich efektów obronnych yy, podczas ataku, czyli generalnie wzmocnienia defensywy po prostu. Jeżeli ktoś ma buff do defa, nie wiem, trzydzieści procent, to po prostu on to ominie, yy, to się nie liczy, tak, dla niego. Ale to jest tylko yy, jedna czwarta szansy, tylko albo aż. Rodzina piracka, yy, używając więcej piratów, ponieważ to jest bohater z wydarzenia piratów z Corelli, yy, dostajemy bonus odpowiednio, yy, procent do ataku i procent do generowania many. Także bardzo fajne boosty dla boha-, dla bohaterów yy, pirackich. No i zobaczmy jego umiejętność, jest dosyć ciekawa. Zemsta Komandora. Po pierwsze, atakuje jeden cel i zadaje temu celowi trzysta osiemdziesiąt pięć procent obrażeń. Tak, po jakichś modyfikacjach wyjdzie to jakaś tam ilość. Mniejsza z tym. Także generalnie atakuje jeden cel, ale jeśli cel ma efekty, obiera za cel innego wroga z efektami. Jeśli żaden z wrogów nie ma efektów, obiera za cel losowego wroga. Z każdym kolejnym trafieniem obrażenia są coraz mniejsze, każdy z wrogów może być trafiony tylko raz. I już mówię, o co tu chodzi. Jeżeli gramy przeciwko Finleyowi i nie mamy żadnych boostów na bohaterach, czyli wzmocnienia ataku, wzmocnienia obrony, nie wiem, generacji many, czegokolwiek, żadnych efektów jakichś dodatkowych, czy też efektów negatywnych, bo tu jest, nie ma mowy, że to muszą być efekty pozytywne. Można mieć na przykład obniżenie defa i, i też Finley wtedy pociągnie po nas. Jeżeli natomiast nie mamy takich mm, wzmocnień, powiedzmy, w tych efektach lub osłabień, Finley wtedy trafia kogoś jednego i na tym jego tura, powiedzmy, się kończy. Natomiast jeżeli mamy takie efekty, na, na przykład yy, ja mam Aerona, który daje odporność na, na status swoim sąsiadom i całej drużynie daje regenerację życia co turę. I jeżeli mam to włączone, tak mówiąc kolokwialnie, jeżeli to, to się odpali i mam te serduszka do wzmocnienia, do, do regeneracji życia, wtedy jeżeli Finley zaatakuje, to atakuje po kolei te postacie, które mają ten efekt włączony. Tak? Więc będzie jechał po kolei, losowo wybierze jednego i potem będzie jechał losowo kolejnych i wszyscy dostaną od niego po strzale po prostu. To mniej więcej tak działa. Natomiast y, zawsze wybiera tego bohatera, który ma efekty włączone, czyli jeżeli będzie jeden miał, nie wiem, wzmocnienie na przykład ataku, albo o, na przykład jak Obakan mm, ma kontratak tylko dla siebie, to y, Finley zawsze strzeli w niego. Jest to też sposób na pewien sposób pozbycie się tego bohatera. Dajesz kontratak i on na pewno w tego gościa trafi, nie? Na tym to mniej więcej polega. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt zawiłe. Także jeżeli mamy Finleya, to albo bierzemy kogoś z kontratakiem, albo bierzemy jak najmniej boostów, żeby dostać. Albo po prostu zabijmy go na początku. Manę ma szybką, także nie jest to takie proste. Dodatkowo jeszcze wszystkie trafione cele otrzymują minus trzydzieści cztery procent do obrony przez trzy tury. No to jest chyba jasne, nie? Dostajesz minus trzydzieści cztery procent do obrony i co gorsza, jeżeli w tym czasie nabijesz Finleya, to dostaniesz od niego jeszcze po strzale eleganckim. No i mniej więcej tyle na temat tej jego umiejętności specjalnej. Eee, teraz tak, talenty. Generalnie ja, jeżeli bym miał Finleya i go robił, yy, obdarowywał go powiedzmy talentami, szedłbym w ścieżkę z atakiem. Generalnie yy, zawsze wybierał tą opcję, gdzie jest boost do ataku. Tak, tak ja bym to robił. Aby zadawał jak najwięcej obrażeń. Pozycja, na której można nim grać, wydaje mi się, że gdzieś yy, pierwsza, piąta, druga, druga, czwarta może. Na pewno nie na tanku bym go postawił. Yy, natomiast czy na pierwszej pozycji, no może w ataku to może, ale w obronie chyba gdzieś bym go postawił na pozycji cztery pięć, myślę.
Najbardziej mi tam pasuje. Wiem, że ludzie stawiają go różnie, z reguły stoi gdzieś z tyłu, żeby nabił manę, ty żebyś się nabił elegancko buffami, on wtedy strzela, nie? Więc raczej ludzie stawiają go z tyłu. Ja jeżeli miałbym go stawiać w obronnej drużynie, to postawiłbym go na pozycji pięć lub cztery, czyli po prawej stronie. No i co, tyle na tą chwilę. Prawie się zrymowało. Znajdę jakąś drużynę, żeby wam zaprezentować jego możliwości, jeżeli oczywiście klocki pozwolą. Stracimy prawdopodobnie trochę pucharków, ale czego się dla was nie robi, drodzy widzowie. Dobra, do zobaczenia, jak będziemy wskakiwać do walki. Hej. No i oto mamy Finleya. Z tyłu w drużynie dość mocnej. Ja sobie wezmę taką drużynę, jak widzicie na górze, która daje, praktycznie każda postać daje buffa. E, jeszcze tylko tu wiecie co, spróbuję wziąć sobie Borila. O, wezmę sobie Borila, to może spróbujemy pokazać yy, kontratak. Zobaczymy, czy się to uda. Yy, dobra, ciachniemy tak. Próbujemy troszeczkę nabić tych swoich bohaterów. Niestety pani z jeziora chyba się odpali, bo to tak wszystko tu wskazuje. Zanim odpalimy się my. Co nie będzie ciekawe dla naszej tutaj many. Dobra, spróbujemy załatwić Gravemakera. Dobra, o, poszły klocki w Finleya, ładnie. No i teraz tak, mamy negatywny efekt, tak? U trzech bohaterów. I zaraz sprawdzimy, jak to działa. Finley, widzicie, czyli negatywny efekt to nie, nie jest. Myliłem się tam poprzednio, mówiąc wam, że nie ma znaczenia, jaki to efekt. Efekt musi być pozytywny, a przynajmniej nie taki jak spalenie czy, czy coś w tym guście, otrucie. Tak, bo widzicie, wybrał bohatera bez, bez tego efektu i na tym jego atak się skończył z uwagi na to, że nie było więcej bohaterów z efektami. A teraz spróbujemy zagrać tak, żeby te efekty się pojawiły.
Dobra. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle przeżyje, żeby wam to zademonstrować. Może być tak, że już nie. Mówię, ta ekipa jest bardzo, bardzo mocna. Mamy wzmocnienie obrony, a Finley prawie, że już prawie, prawie, ale nie mam czym go uruchomić. O dobra, teraz. No, ale to nie pokażę niczego, ponieważ nie mamy znowu buffa. Więc za chwilkę zagramy jeszcze raz z tą ekipą. No dobra, jedno wam pokazałem i wyjaśniło się, że negatywne efekty niekoniecznie na to działają. A teraz spróbujemy przybufować się maksymalnie. Ile zdołamy. Uuu. Aż się okaże, że Finley nie odpali, bo zabijmy te mieczyki. Bo one tu będą nam przeszkadzać w tym naszym bufowaniu. No dobra, mamy unik, mamy odporność u wszystkich bohaterów. No, wzmocnienia defensywy mi się nie udało, ponieważ ten mieczyk mnie znowu wykosił. Ale teraz o, teraz damy jeszcze im troszeczkę efektu. Tą panią z jeziora spróbuję zdjąć, dobra. Walnę tu smokiem. Dobra, i Finley, zobaczcie, ciach, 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 ciach. Wszyscy, unik zadziałał, ale walnął po prostu wszystkich. Ponieważ miałem wzmocnienie defensywy, no to yy, no nie zabolało mnie to aż tak bardzo. Borila chcą mi załatwić. Dziady. No i teraz spróbujemy to z kontratakiem pokazać wam. Spróbujemy Juna. Spróbujemy odpalić Finleya. Jest kontratak, widzicie? Ale jakoś na niego nie zadziałał mocno.
Ocencie to sami. No i widzicie, cztery siedemset taka ekipa z Finleyem i innymi gwiazdami, Gravemaker, Pani z Jeziora, Cuda Janki. I tak została zrównana z ziemią przez potężne siły P T V. Także mam nadzieję, że Wam się podobało, że to dużo wyjaśniło, jak używać tego Finleya, jak się przed nim też bronić. No i co? Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, pytajcie i, i doradzajcie mi również, bo ja nie jestem wszystko wiedzącą alfą i omegą w tej grze. Chętnie też poznaję nowe rzeczy. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!